Witamy, witamy znowu. Jest tutaj asystent, głos, sufler.
Siema, cześć. Ciuchy zdradzają, że to ten sam dzień.
Tak, sufler Michał i bohater dzisiejszego odcinka, czyli LIV Avail AR2 w najświeższym wydaniu. Rower, który jak pewnie wiecie, dla mnie jest rowerem bardzo ważnym. Jest pierwszą prawdziwą szosą mojej Kasi, a tak naprawdę jest rowerem, który zawsze wzbudzał dużo zainteresowania na tym kanale z prostego względu. LIV Avail AR, czyli rower, który jest odpowiednikiem Gianta Contend AR, jest w swoim przedziale cenowym jednym z bardziej uniwersalnych rowerów, który wyjeżdża z fabryki jako szosa, natomiast jak życie uczy, pozwala na założenie opon.
Contenda AR.
Producent twierdzi 38 mm, natomiast my w praktyce przetestowaliśmy w wariancie z Sorą. Można tutaj wsadzić opony aż 40 mm. Nieprzypadkowo wspomniałem o tej Sorze, ponieważ właśnie osprzęt jest kluczowy.
Tam był problem z przerzutką, nie? Opona obcierała o przerzutkę, tak?
Tak. Tak, bo w wersjach, które mają Sorę, jest więcej miejsca przy przerzutce na oponę, natomiast w wersjach z Tiagrą tego miejsca jest trochę mniej.
Tak. Bo ją chyba tutaj odginało, nie?
Tak.
I to przycierało oponę, ten element.
Tak, tu jest gdzieś problem, że w przypadku wersji z Tiagrą tego miejsca jest trochę mniej, niemniej jednak producent podaje, że spokojnie 38 mm da się wsadzić, czyli jest to jeden z tak naprawdę najtańszych, najbardziej uniwersalnych rowerów tego typu. Ten wariant w tym roku
800 zł.
6800 zł za rower na aluminiowej ramie, karbonowym widelcu.
Ale to malowanie jest takie, żebym dopłacił z tauzena jeszcze.
No malowanie jest, myślę, że
Jest przekotem, ja chcę takie w męskich rowerach to malowanie.
takie marinowe, nie? Marin ma takie rowery.
Naprawdę jest mega, nie wiem, ale to jest takie Celesta z Bianki z tym pomarańczem, mega to wygląda.
Jest to na pewno charakterystyczne, myślę, że na fajnych kołach to ten rower mógłby wyglądać całkiem ciekawie. Oczywiście jest to też kontrowersyjne, pewnie nie wszystkim się spodoba, natomiast co ze strony praktycznej? Niewiele nam się zmieniło, jeżeli chodzi o ramę, a wręcz powiem, że nic się nie zmieniło. To dalej jest ta sama aluminiowa rama z karbonowym widelcem, ma sztywne osie, ma zewnętrzne miski suportu, ma dwa mocowania na koszyki na bidon mimo małego rozmiaru. To jest w ogóle XS i ważne info jest takie, że XS jest najmniejszym rozmiarem dostępnym w Polsce. No to
Tak, tak. W ogóle to są chyba jedne z mniejszych szos, jakie ja w ogóle widziałem.
tak. Co sprawia, że to jest ciekawszy rower.
Aczkolwiek czekaj, bo mam jeszcze teraz z Gravela mamy Rondo w XS na kole 27,5 cala.
Tak.
To jest chłopie rower dla ośmiolatka.
Ale to jest w ogóle też ciekawy wątek, bo właśnie jak szukałem roweru dla Kasi, to postawiliśmy na Availa ze względu na to, że po pierwsze był dostępny w tej XS-ce, czyli dla osoby poniżej 1,60 m po zmianie mostka na krótszy jest spoko, a jest jeszcze taka...
Mega. No. Ale jeszcze tutaj zmieniałeś, bo oni mostki dopasowują niby do rozmiarów ramy, nie?
Tak. Jeszcze Kasia musiała mieć mniejszy, tak.
Tak? To co ona tam miała? 60?
60 ma, tak, ale ciekawostka jest w ogóle taka, że ten rower w ogóle w katalogu występuje też jako XXS, ale taki nie jest dostępny w Polsce.
Ale zajebisty, króciutki.
Nie da się go sprowadzić.
No, bo to pewnie na te jakieś azjatyckie rynki XS-ki, nie?
Azjatyckie. Tak, no.
Dla tych najmniejszych ludzi.
Ale to jest właśnie duży plus tego roweru. Ciekawostka jest taka, że ten rower mimo małego bardzo rozmiaru jest dalej na kołach 28 cali, a nie tak jak na przykład Canyon, który małe rowery robi na 650B, co jest dużym problemem, bo znajdźcie sobie szosowe opony w dużym wyborze na 650B.
No. No, ciężko, ciężko.
Tutaj mamy małą ramę, ale jednak normalne koła.
Z takich gravelowych bez problemu, nie? Ale
Tak, no gravelowe koła opony znajdziecie, natomiast już w przypadku części do kół szosowych na rozmiar 650B pojawia się problem.
kupić gravelową i dużo hamować.
Tak, <laughs> dokładnie tak. Więc tak, rama się nie zmieniła, tak jak mówiłem, mamy tutaj dwa mocowania do koszyków na bidony, mamy jakieś mocowanie do błotnika, jakbyśmy tutaj coś pokombinowali, jest przerzutka mocowana direct mount, tak jak mówiłem.
W zestawie jest też adapter do mocowania bagażnika, tak z ciekawostek, tak.
Tak? Czyli można z tego zrobić...
Mocowany tutaj na tego diffusa, zresztą mogę Ci pokazać, oni to rozkminili.
O, to dobry feature będzie. Tutaj w tym wariancie mamy w ogóle Tiagrę, jak widzicie. Tiagra mięciutko zestawiona, 50-34, duża kaseta. Pokaż pan ten adapter. No, sprytne, no bo mamy...
Coś takiego. To sobie dajecie na diffusa i do tego sobie przykręcacie po prostu z boku
Tak.
bagażnik.
Sprytne. Mały rozmiar, a dalej można...
A przy okazji dalej jest estetyka ramy, nie? Że nie ma tutaj żadnych portów, mocowań, nic takiego.
Tak. No i mamy sztycę w ogóle karbonową w tym wariancie, więc tutaj za 6800 już przynajmniej Giant się postarał i wrzucił karbonową sztycę. Fajne jest to, że faktycznie przy tak małym rozmiarze można mieć bagażnik, bo to też nie jest coś oczywistego w tego typu rowerach.
Dokładnie. Jakiś regulowany by się...
Tiagra jest w miarę kompletna, w sensie mamy tutaj korbę Tiagry, mamy przednią przerzutkę Tiagry, tylną przerzutkę Tiagry, hamulce, to cóż tutaj ciekawego się dzieje, panie kolego?
TRP chyba, tak?
Czy to jest TRP?
Tektro, czyli TRP.
Tak, jest Tektro, mamy tarcze mocowane na 6 śrub.
Ale już z dwoma ruchomymi klockami, nie?
Tak, no to przynajmniej tyle. Aczkolwiek no, mamy tutaj jeszcze tarczę na 6 śrub, więc jakieś tam kombinacje.
Bo Giant daje te swoje koła.
Tak.
Stety albo niestety.
To jest w ogóle te koła, to jest jeden z większych minusów tego roweru, ale o tym za chwilkę. Fajne siodło.
Ale są w tubelessie od razu.
To jest akurat plus, ale jest dużo minusów. Siodło jest fajne, kierownica jest faktycznie malutka. Plusem Owiki jest to, że bardzo dobrze leży w dłoniach, w takim sensie, że się nie ślizga w dłoni, natomiast jest dość twarda. Nie ma tu jeszcze jakichś wkładek.
Ale ja lubię te gumowane. Z fizyka miałem taką gumowaną i ona była super, naprawdę.
Tak, no bo się to nie ślizga w łasie. W łapie się to nie ślizga.
I jakoś takie jest to higieniczniejsze, bo te gąbczaste po jakimś czasie się robią takie napuchnięte od potu, mam wrażenie.
No nie robi się takim syfem, tu masz rację. No i klamko manetki oczywiście, Tiagry, które gdzieś tam można troszeczkę przybliżyć do kierownicy.
Ale patrz z przodu, jakie tu prześwity są, to naprawdę do przodu.
Tak, no mówiłem ci, że 40 wchodzi tutaj spokojnie, a nawet przy 40 jeszcze jest zapas miejsca, więc ten rower naprawdę pomieści sporo. A fajne jest to, że on faktycznie wygląda jak na szosowych oponach, wygląda jak szosa. Tutaj w ogóle te opony fabryczne też nie są małe, bo to jest 30, to jest 28, to jest 32 raczej, pani kolego.
28, nie? Czy 32? 32 faktycznie, no.
32 i tutaj też ważna uwaga, tak jak mówiłem, koła są dużym minusem tego roweru, bo są ciężkie. Te koła ważą ponad 2 kilo, bo to kiedyś ważyłem. Jeszcze kiedyś przynajmniej miały tendencję do łapania luzów na tylnej, na konusach z tyłu i generalnie na tylnej ośce.
Tak.
I to był problem, który się pojawiał notorycznie w tych rowerach.
Tak.
Fakt jest faktem, są przede wszystkim ciężkie. Co prawda są kołami pod tubeless, ale w zestawieniu z tymi oponami to jest mega ciężki zestaw, więc na dzień dobry, jak kupicie ten rower, wsadźcie sobie tutaj jakieś Fajne opony. Jak chcecie z tego zrobić gravela, to kupcie jakieś 36 lekkie gravelowe. Jak chcecie z tego zrobić szosę, to kupcie jakieś 28 szosowe lekkie i zobaczycie, jak dużo ten rower zyska. Bo te fabryczne koła to są takie niby uniwersalne.
Też. Znaczy na początek, jak ktoś poszuka jakiegoś roweru, na początek to ja bym zostawił to, co jest i zajechał to, co jest, bo ja myślę, że te koła na początku w niejedną dziurę w drodze wpadną, nałapią snake'ów, więc jak ktoś zaczyna dojechać to, co jest i po 2 sezonach zmienić sobie rzeczywiście na coś lepszego.
Tak, no dobra, koła bym zostawił. To może bym powiedział tak, zostawmy koła, zresztą kół bym też nie ruszał na początek.
Ja bym to tak ugryzł.
To kiedyś pomoże, ale na pewno zmieniłbym opony, a już na pewno w sytuacji, w której zniszczycie te opony, zużyjecie, to nie szukajcie drugi raz tych samych, bo uwierzcie mi, że za 100 kilkanaście, 100 kilkadziesiąt złotych od sztuki można kupić opony, które jeżdżą po prostu diametralnie lepiej. Wiem, że ktoś zaraz powie, że to kupa kasy za opony, kto tyle wydaje, ale prawda jest taka, że zobaczycie jakieś Contact Speedy czy coś takiego, będą jeździły mega, mega lepiej.
Nie wiem. Dzisiaj koszyk i bidon potrafił kosztować 160 zł, więc myślę, że <laughs> 120 zł za oponę to nie jest jakiś majątek.
No. Oczywiście, że tak, a uwierzcie mi, że naprawdę opona potrafi zrobić kolosalną różnicę, jeżeli chodzi o odbiór roweru. Koniec, tradycyjnie plusy, minusy, rozmiar. To oczywiście o rozmiarze, tak jak mówiliśmy wam, to jest XS-ka.
Dostępność małych rozmiarów.
Tak, to jest...
I zaraz po rozmiarze kolor.
Tak, to jest największe plusy.
Największy plus.
To jest, przyznaję, że z tym rozmiarem to naprawdę jest plus, że mamy mega mały rower dla osoby o wzroście od 1,60 m, a nawet troszeczkę poniżej 1,60 m, jak skrócicie mostek, który ma pełnowymiarowe, normalne szosowe koła 28 cali z pełną dostępnością komponentów pod 28 cali, czyli opony szosowe, opony gravelowe, normalne 28 tutaj wsadzicie i nie musicie szukać 650. Jeszcze jeżeli chodzi o plusy, fajnie, że jest tutaj w miarę kompletna Tiagra, no w ogóle szczytem wszystkiego by było, jakby to jeszcze była hydraulika, ale to nie takie rzeczy w 2022 roku.
No nie za te pieniądze w 2022 roku.
Tak,
3 lata temu bez problemu.
z takich detali fajnie, że jest ta karbonowa sztyca, co by tu nie mówić. Ona może jest specyficzna, ale dobrze, że jednak jest. Jeżeli chodzi o minusy w tym rowerze, no to tak jak mówiłem, koła są bardzo ciężkie.
No oszczędności, nie? Po prostu rower poniżej tam 8 koła to są zawsze oszczędności gdzieś, nie?
Tak, no koła w Giancie to nawet powiedziałbym do dychy zawsze będą te same.
No.
Taka prawda, bo ten model występuje zawsze. Więc jeżeli chcielibyście taki rower sobie zmodyfikować, to kiedyś przy okazji zmieńcie sobie opony.
Dokładnie. Tylko że to jest to, co też zawsze mówimy. Dobry zestaw kół to jest kupa kasy, nie? Po prostu.
No tak.
Dlatego one się nie mogą znaleźć siłą rzeczy w rowerze do dychy.
Tak, ale z drugiej strony też taka dobry protip, że w tym rowerze jesteście w stanie znacząco poprawić wrażenia z jazdy, jeżeli chodzi o koła, wydając mniej niż...
Plus jest taki, że są sztywne osie, więc nie jesteście zamknięci na jakieś podstawowe, bazowe koła, tylko naprawdę otwiera się wachlarz możliwości co do jakichś takich marek premium albo półpremium.
Tak. Za mniej niż 2000 zł można sobie złożyć fajne koła na przykład na obręczach DT, które będą przynajmniej 400-500 gramów lżejsze niż te, więc to jest gigantyczna różnica, więc warto o tym pamiętać, że takim prostym zabiegiem można znacząco wpłynąć na charakterystykę tego roweru, a mamy fajną bazę, bo Tiagra, co by tu nie mówić, dla amatora jest naprawdę wystarczającą grupą i mamy tutaj bardzo fajny frameset, który może nie jest super lekki, ale jest fajnie wykonany i wiem z własnych doświadczeń, że tak powiem domowych, że nic się z nim złego nie dzieje.
Dokładnie. Dokładnie. Tak jest.
No i Jest ciekawy.
Jest ciekawe.
Cóż, tyle.
Fajne.
Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach. Jeżeli chcecie taki rower na żywo zobaczyć, wpadnijcie do Michała na Marii Dąbrowskiej w Krakowie. Tutaj takie piękne rowerki czasami się pojawiają. Kiedyś pewnie będzie ich dokładnie, kiedyś będzie ich więcej.
W ilościach sztuk jeden.
Miejmy nadzieję, że wszystko będzie stało, będziecie mogli sobie wybierać, oglądać, no ale czasy są jakie są.
Tak.
Dobrze, że w ogóle takie rowery się pojawiają, można je kupić czasami i można je nagrać i wam pokazać.
Dokładnie.
Dziękujemy.
Na razie, cześć.
Do zobaczenia.